Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, czcigodni księża infułaci, prałaci, kanonicy, prepozyci, nasi kapłani i moi drodzy współbracia w wierze i w Kościele katolickim. Gratuluję przepięknej rocznicy w bardzo historycznym miejscu. To jest bardzo stara parafia, nie najstarsza w diecezji płockiej, ale bardzo stara. Serock jest starszy jako kaplica, bo jeszcze wtedy parafii nie było, ale tutaj na pewno była kaplica już w roku 1250. To jest bardzo wcześnie. Nie jeszcze parafia. Wtedy wymieniony jest kapelan tej kaplicy, Jerzy, prawdopodobnie z pochodzenia Czech. To już było na terenie dóbr stanowiących uposażenie biskupstwa płockiego, a potem musiała powstać parafia też wcześniej, bo wiemy, że w 1389 roku biskup płocki Ścibor z Radzimina wytyczył granice parafii i określił dziesięciny. Wymiar dziesięcin z wsi i miejscowości należących do tej parafii, a w 1418 roku biskup Jakub z Kurdwanowa uzyskał dla tej parafii odpusty. To była spora parafia, aczkolwiek nie bardzo duża, tak liczebnie, króciutko tylko. W 1609 roku wymienionych jest 16 wsi, ta liczba wsi się zmieniała, a potem już mamy osoby 1776, to jest 1000, 1900, już tak pominę te 3200. Największy stan, jaki wykazano w parafii, to jest 3602 osoby w 1939 roku. Z 2004 roku dane dla porównania 2500. To miejsce, w którym jesteśmy, prawdopodobnie dokładnie to miejsce istnienia wielu świątyń, jednej po drugiej. W połowie XIII wieku, no więc proszę zobaczyć, tak naprawdę 800 lat temu musiała tu stać drewniana kaplica, o której niewiele wiemy, poza tym, że była. Na pewno jak była parafia, to tą drewnianą kaplicę zastąpił kolejny drewniany kościół, który nie był chyba w najlepszym stanie, bo w 1464 roku Został dokładnie 16 maja został konsekrowany kolejny kościół w tym miejscu przez biskupa płockiego Ścibora z Gościenic. Wiemy o nim, że był to nieduży kościół drewniany, orientowany, tak jak wszystkie, ten też jest orientowany, czyli ku wschodowi. Jedna tylko nieduża nawa i to wszystko kryte gontem. Trzy ołtarze miał ten kościół, główny i w głównym ołtarzu był rzeźbiony krucyfiks i podupadał. W 1609 roku napisano, że był już w stanie złym, wymagał bardzo poważnego remontu. Te remonty robiono, aż w końcu przyszła kolej na budowę kolejnej świątyni w tym miejscu, drewnianej również, która została zbudowana w 1715 roku i konsekrowana przez ówczesnego biskupa płockiego Ludwika Bartłomieja Załuskiego. Również drewniana, również kryta gontem, mająca 6 okien. Tą bryłę kościoła Państwo znają. Ja nie będę go dłużej omawiał, dlatego że w 1927 roku ten kościół za zgodą władz kościelnych ówczesny proboszcz rozebrał, sprzedał go do Porządzia i tamten kościół funkcjonował. Więc jakby ktoś z Państwa chciał, to do Porządzia trzeba jechać, żeby zobaczyć kościół z Dzierżenina, ten co tu był wcześniej. I teraz, proszę Państwa, perła. Perła. Naprawdę perła architektury sakralnej Mazowsza, miejsce, w którym jesteśmy. Proszę mi wierzyć, że do mnie dużo, ja pochodzę z innych stron, do mnie dużo ludzi przyjeżdża i jak się mówi Dzierżenin, to ci ludzie nawet, którzy nie znają tu w ogóle topografii, jadący z daleka, mówią to z tym ładnym kościołem, to jest taki, dla Państwa ta świątynia jest identyfikacją miejsca, nawet dla ludzi, którzy pojęcia nie mają. Jak to się stało? Trudno było budować kościoły pod koniec XIX wieku. Chociaż ówczesny proboszcz od 1900 roku, był to ksiądz Michał Sawicki, bardzo długo się starał. W 1903 roku zamówił projekt. Ten projekt został zrealizowany i zamówił u nie byle kogo. Józef Pius Dziekoński, wielki, wielki polski architekt architektury sakralnej. Państwo powinni go kojarzyć przede wszystkim z katedry Świętego Floriana. To jest ta wielka gotycka katedra na Pradze.
którą widać. Ten kościół na Starych Powązkach, przebudowa kościoła Karola Boromeusza, to jest też jego dzieło. I cała seria kościołów również na Mazowszu, przebudowa katedry w Radomiu, fary w Radomiu, na Lubelszczyźnie. Dziekoński był nieprawdopodobnie popularny. Wtedy jak projektował, mówiono, że Dziekoński w takim ważnym momencie dla państwa na nowo definiuje polskość w architekturze. Dzisiaj już tak nie uważamy, to trochę bardziej skomplikowane, ale była to wielka postać. Proszę zobaczyć, jak genialnie on to osadził. Ten kościół z daleka, jak Państwo go widzą, wygląda na ogromny. Jak wejdziemy do środka, aż tak wielki nie jest. On to osiągnął w taki sposób, że po pierwsze genialnie wykorzystał jego położenie w terenie. To, jak go obserwujemy z drogi, że za nim jest przestrzeń ku rzece i nic wokół niego wysokiego nie ma. On nawet w tym kształcie, którym jest obecnie, jest monumentalny. Co jeszcze zrobił? Żeby wydawał się większy, a wiedział, że tu nie jest potrzebny taki wielki kościół. To rozszerzył tą część zewnętrzną, no mądrze to się mówi fasadę, tak, frontową i tą część z frontu, dzisiejszą kruchtę. Ona jest przecież szersza niż nawa główna tego kościoła. Przez to osiągnął ten efekt monumentalności i do tego dodał jeszcze wieżę. Jedna nawa z transeptem, nawa ma trzy skrzydła, transepty jednoskrzydłowe i nieco wąższe jednoskrzydłowe prezbiterium, czynią go takim typowym neogotyckim, ale bardzo przemyślanym, dostosowanym do miejsca, monumentalnym jednak budynkiem. To, co mamy dzisiaj, to nie jest wszystko oryginalne, dlatego że kościół był niszczony. Wcale nie tak łatwo się budowało ten kościół. Budowali go, i to chcę Państwu z wielkim ukłonem powiedzieć, budowali go przede wszystkim parafianie. Oczywiście, najpierw pod inspiracji i przy wsparciu księdza Michała Sawickiego, ale na przykład cegłę dał dziedzic Pobyłkowa Karol Dłużewski. Drewno kupiono z lasów państwowych, nawet całą działkę w lasów państwowych kupiono. Budowało go 12 murarzy cały czas.
i parafianie do pomocy na zmianę przychodzący każdego dnia. Tak ten kościół powstawał. Szło wszystko bardzo sprawnie. W 1914 roku były mury z wieżami, pokryte dachówką, w środku nie było posadzki, sklepień i tynków. Aż przyszła pierwsza wojna światowa, no i lato 1915 roku kościół został dość poważnie zniszczony. Południowa wieża kościoła została strącona i w zasadzie dach na kościele, jeszcze nieukończonym, wymagał od początku budowy. W 1917 roku zmienił się proboszcz. Był to już wtedy ksiądz kanonik pułtuski Jan Dobecki i przyszedł tu z zadaniem dokończenia tej budowy. Wcale nie było tak łatwo dokończyć ten prawie gotowy kościół. Nie tylko, proszę Państwa, że bieda powojenna, bo na Mazowszu po I wojnie światowej była bieda, ale ludzie byli ofiarni. Byli ludzie takiego niskiego stanu, wyzwoleńcy tak zwani, ludzie o poglądach lewicowych, którzy buntowali parafian przeciwko księdzu Dobeckiemu. W takiej wyczytałem, że nawet jeden z tych ludzi powiedział: nigdy ksiądz Dobecki kościoła nie dokończy. My mu nie pozwolimy. A jednak dokończył. A jednak dokończył i teraz przechodzi. Kościół oczywiście, proszę Państwa, nie wygląda tak jak wtedy. To też trzeba powiedzieć, że największe zniszczenia w II wojnie światowej po jednej stronie Narwi od września 44 do stycznia 45 stali Rosjanie. Po drugiej stronie Niemcy. Na całej tej linii Narwi trwał ostrzał artyleryjski. Mamy dokładne zdjęcia tego kościoła z 45 roku. Nie tylko nie ma wież, nie ma dachu i połowy murów. To jest wszystko ścięte. To jest ruina tak do połowy, jakby to wszystko oderwał i luźne mury na całej wielkości. Do 47 roku zabezpieczone, potem pieczołowicie odbudowane, niestety bez wież i bez tych sterczyn takich na bokach i jeszcze bez kilku elementów. On nie wygląda aż tak jak ten pierwotny kościół, troszkę mniejszy. Tam mamy taką drewnianą, urokliwą makietę, jak to mogło wyglądać. To zachęcam Państwa, zresztą można znaleźć zdjęcia tego starego kościoła w internecie. Wielokrotnie potem remontowany. Taki zasadniczy pierwszy remont to do 64 roku, ale potem 72, 74 kolejny, 74 rok, przepiękne polichromie autorstwa Tadeusza Drapiewskiego. No to jest ta tytularna po tej stronie, to jest patrona kościoła świętego Tomasza, ta scena, kiedy on uwierzył w zmartwychwstanie Chrystusa, które Drapiewski namalował tutaj po drugiej stronie. I teraz słów kilka o konsekracji kościoła, która się odbyła 100 lat temu i jeden dzień. Konsekracji gotowego kościoła dokonał arcybiskup Płocki, dzisiejszy błogosławiony nasz męczennik, arcybiskup Antoni Julian Nowowiejski. Przybył na miejsce już 24 października z liczną asystą i tutaj z kapituły pułtuskiej, i z Płocka z kapituły, i w gronie kleryków z seminarium, którzy mieli stanowić dodatkową asystę jeszcze tych uroczystości. I konsekracja tego kościoła, proszę Państwa, trwała 2 dni. Nie jeden, tylko 2 dni. No, biskup oczywiście został powitany. Wierni, bo czego trzeba mieć świadomość. Tak, tamta konsekracja odbywała się w dwóch kościołach. Zaczęła się w starym, jeszcze nierozebranym kościele, a dopiero po konsekracji ten był miejscem celebry. Więc biskup spotkał się z wiernymi i przemówił do nich w starym kościele i tam przygotowano relikwie do przeniesienia do tego kościoła. I to był koniec obchodów pierwszego dnia. Drugiego dnia ta właściwa konsekracja rozpoczęła się o godzinie 8 rano w starym kościele z udziałem biskupa psalmami błagalnymi przy tych zebranych relikwiach w starym kościele. Potem odbyła się procesja, ale jeszcze bez relikwii, do nowego kościoła. Arcybiskup Nowowiejski stanął w drzwiach, najpierw poświęcił kościół, obchodząc go od zewnątrz, potem od wewnątrz i dopiero do poświęconego kościoła wniesiono relikwie. Wówczas arcybiskup Nowowiejski wygłosił mowę, o której za chwilę, i dopiero nastąpiła konsekracja ołtarza głównego, tylko to jest późniejsze, mówimy o tamtym ołtarzu, której głównym elementem było zainstalowanie takiej skrzyni z relikwiami i następnie zamurowanie. Te relikwie są tutaj zamurowane. Potem ksiądz arcybiskup poświęcił tak zwane utensylia ołtarzowe, czyli wszystkie te do Najświętszego Sakramentu, do obsługi, że tak powiem, ołtarza. I dopiero po tym momencie ksiądz Sawicki, a więc ten pierwszy proboszcz nieówczesny, przeniósł procesjonalnie ze starego kościoła Najświętszy Sakrament i dopiero został umieszczony w tym tabernakulum.
I teraz dopiero po tym wszystkim, po konsekracji z zewnątrz, wewnątrz, instalacji relikwii w ołtarzu, wniesieniu Najświętszego Sakramentu, uroczyście zamknięto drzwi główne i przy wielkim tłumie rozpoczęła się celebracja pierwszej w tym miejscu mszy świętej. Oczywiście celebransem był ksiądz arcybiskup Nowowiejski, natomiast kazanie wygłosił ksiądz Władysław Dębowski, proboszcz z Zaręb Kościelnych. Po południu jeszcze o godzinie 16 odbyło się bierzmowanie w tym miejscu i dopiero ksiądz arcybiskup wyjechał. I na koniec parę słów, co mówił arcybiskup Nowowiejski w tej mowie, kiedy otwierał, tłumaczył wiernym ten kościół, bo to jest do dzisiaj aktualne. Nasz błogosławiony tłumaczył, że do konsekracji to był gmach, jak wiele innych gmachów, porządnych, solidnych, ale tylko gmach. A teraz to jest świątynia, dom Boży. Potem powiedział, że jest to świątynia Kościoła katolickiego, który obejmuje, biskup w imieniu Kościoła obejmuje władanie nad tą świątynią. A potem przypomniał, że w żaden sposób ta świątynia nie może być profanowana, znieważana i że należy o nią dbać. I tak, proszę Państwa, do dzisiaj jest. To wspaniały dom Boży, który dla tutejszych parafian przede wszystkim jest przepięknym świadectwem wiary. Wiary żywej, państwa wiary, wiary tu i teraz. I tak jest niezmiennie od 100 lat w tym miejscu. I to jest wartość, której nie da się tutaj określić. Żadną miarą, żadnym miernikiem naukowym, żadnym miernikiem architektury sztuki. To jest wymodlenie tego miejsca przez 100 lat. To wszystko razem to jest przepiękne państwa dziedzictwo. Pomnik tego, jak państwa przodkowie, a państwo z nimi razem stworzyli przepiękny dom Boży. I jak w tym przepięknym domu Bożym ciągle państwo szukają i odnajdują Boga. Dziękuję za uwagę.